Jeżeli nie złamała tego palca na tobie, to na mnie złamała. Tekst Michał Beszczyński, czytał Jacek Brzostyński.
Na północy Lego City badacze Arktyki znaleźli tajemniczy kryształ. Potrzebny im specjalny pojazd badawczy. Zbuduj potężny pojazd badawczy. Przebij się przez lód, wydobądź kryształ i odkryj jego tajemnicę. Nowa seria Arktyka od Lego City.
Nowość od Lego Chima. Sir Fangar chce zamrozić krainę Chima przy pomocy skradzionego Chi. Lawal musi je odzyskać. Uwaga! Zbuduj ognisty pojazd Lawala. I ruszaj do walki z Sir Fangarem. Użyj Chi, zwiększ moc. Pokonaj wroga i odzyskaj Chi. Z nowymi zestawami Lego Chima.
W domu i poza domem jest dużo okazji do ała. Urazy, kontuzje i inne ała Altacet zmienia w Tak działa Altacet.
Wow!
Wow, jak uśmierza ból. Wow, jak zmniejsza obrzęk. Wow, jak chłodzi. I to od trzeciego roku życia.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Altacet. Zmień ała w wow.
Czas na Minecraft!
4 kwietnia.
Los tego świata zależy od naszej kreatywności.
O kurczę, sorry, ja cię nie chcę.
Minecraft film. Tylko w kinach 4 kwietnia.
Jestem świnka Peppa. To mój młodszy brat Jacek. To świnka mama. A to świnka tata. <laughs> Świnka Peppa.
Hey, how you doing?
Dzień dobry, co słychać? W porządku. Jestem Lou, wprowadziłem się obok.